Cześć widzowie! Flash jest bez wątpienia najszybszym ziemskim bohaterem w D C, więc dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak jest szybki. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Omówimy sobie trochę komiksów, seriali i filmów, a zaczniemy sobie od serialu. W pierwszym sezonie serialu osiąga prędkość dwóch machów, czyli około dwa tysiące czterysta kilometrów na godzinę, po czym już w drugim sezonie stał się na tyle szybki, żeby biegać z prędkością ponad szesnastu tysięcy kilometrów na godzinę. W czwartym sezonie, żeby oszukać kamerę więzienną, osiągnął sto pięćdziesiąt pięć tysięcy machów, co daje nam prawie sto dziewięćdziesiąt milionów kilometrów na godzinę, co sam uważam za absurdalne, jak na przeskok z trzeciego do czwartego sezonu. W taki właśnie sposób Flash w serialu osiągnął swój limit, ponieważ chciał, aby nie złapała go kamera, zaś w komiksie Justice League of America, kiedy w Korei wybuchła bomba atomowa, uratował on wtedy pięćset trzydzieści dwa tysiące osób, gdzie uratowanie każdej osoby zajęło mu zero przecinek zero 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 jeden mikrosekundy i aby tego dokonać, musiał poruszać się z prędkością dwa i pół tryliona mil na sekundę, z czego jedna mila to ponad półtora kilometra. Dla porównania Sokół Millennium najprawdopodobniej lata z prędkością ponad tysiąca kilometrów na sekundę, co daje nam trzy miliony sześćset tysięcy kilometrów na godzinę i co więcej, Flash najpewniej w takim wypadku szybko pokonałby Supermana, ale jego szybkość to i tak nic w porównaniu do Godspeeda, który biega dziesięciokrotnie szybciej niż światło, co zawstydziłoby Flasha. Flash jest tak szybki jak światło, a maksymalnie w komiksach osiągnął prędkość nawet większą, co daje mu możliwość podróży w czasie, a działa to tak, że leci z tak ogromną prędkością, że przełamuje barierę czasu i otwiera wyrwę czasoprzestrzenną, przez którą może przejść do dowolnego miejsca w historii świata. Flash jest w stanie osiągać tak niewiarygodnie ogromne prędkości, osiągając coś, co nazywa się Speed Force, ponieważ siła prędkości jest naturalną mocą, która istnieje poza przestrzenią i czasem, jaki znamy. Dzięki swojemu kostiumowi i Speed Force Flash jest bezpieczny, z racji, że zakłóciłby wszystko wokół niego i byłby poddany na działanie ogromnego tarcia z powodu prędkości, a szybkość, z jaką zderzałby się z atomami w powietrzu, spowodowałaby rozszczepienie i potężną eksplozję, niszcząc wszystko wokół niego. Co niesamowite, Flash Wally mógł prześcignąć przyciąganie czarnej dziury, a przecież nawet światło nie może z niej uciec, a także twierdzi, że potrafi myśleć z prędkością światła i dostrzegać wszelkie zdarzenia zachodzące w ciągu jednej attosekundy i co ciekawe, odbył całą rozmowę z Supermanem w czasie, w którym kelnerka przynosiła mu kawę. Jeden z najbardziej imponujących wyczynów Flasha dotyczył jego wyścigu z Czarnym Flashem, o którym mówiło się jako o ucieleśnieniu śmierci, a podczas wyścigu Flash biegł tak szybko, że przeskakiwał w czasie o miliony lat, aż nic nie istniało, przez co nie istniało również pojęcie śmierci, w czego rezultacie Flash dosłownie prześcignął śmierć. Podsumowując, Flash zależnie od wersji biegł z różnymi prędkościami, z czego najszybszym był oczywiście Wally, który dosłownie uciekł czarnej dziurze i pokonał śmierć. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film oraz z kim chcielibyście zobaczyć wyścig Flasha. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!